Dzisiaj jest siedemnastego września i z tej okazji odtwarzamy ucieczkę polskiego rządu do Rumunii, więc najpierw wódz naczelny Edward Rydz-Śmigły, prowadzący polskie wojska. Pierwszy i najszybciej! Jest już w Zaleszczykach, jest już w Rumunii. A chwilę za nim minister spraw zagranicznych Józef Beck. Józef Beck, pełen honoru, co nie odda nawet guzika! A zaraz po nim Józef, y, Sławoj Składkowski, premier rządu, zajmujący się głównie budową sraczy. Ale najważniejszy jest prezydent Mościcki. Prezydent Mościcki także uciekł do Rumunii, zabierając Polsce całe złoto. Całe złoto. Nic nie odda, nic nie odda, nic nie odda. I uciekamy, i uciekamy.